Była łódź, teraz jest samolot, który to wlatuje w jakiś tajemniczy portal, gigantyczne oko, które wciąga maszynę i tak trafiamy do dziwnego, acz fantastycznego świata, gdzie od razu atakuje nas latający potwór na kształt pterozaura. Jest więc niebezpiecznie, ale na szczęście udaje nam się bezpiecznie wylądować i od zastanego na ziemi innego rozbitka dowiadujemy się, że powrót z tego świata do naszego nie będzie prosty. Ale z tych dobrych wiadomości okazuje się, że jest on możliwy. W tej części Uśpionych Bogów, czyli Odległym Niebie, podobnie jak w pierwszej części tej gry, będziemy szukać totemów, aby zbudzić bogów i wydostać się z owego tajemniczego świata. Ale od razu powiem Wam, że aby zagrać w Odległe Niebo, nie musicie ani mieć, ani znać pierwszej części tej gry. Mamy tutaj kontynuację przygody w tym samym uniwersum, ale Odległe Niebo to całkowicie niezależna i samodzielna gra. Zatem to od niej możecie zacząć Waszą eksplorację i przygody, a jeśli ta lotnicza eskapada przypadnie Wam do gustu, to możecie potem wybrać się na wyprawę łodzią, grając w pierwszą część tej gry. Wspomniałam, że w obu przypadkach podróżujemy, a zatem będziemy prowadzić dziennik podróży. To tutaj oznaczymy stan naszych bohaterów oraz naszego środka transportu, w tym wypadku samolotu. Można, a wręcz zaleca się, notować tutaj sobie różne ważne informacje czy też nasze spostrzeżenia. U dołu karty będziemy skreślać kolejne ogniska, kiedy to będziemy odpoczywać w obozowisku. To jest takie swoiste odliczanie do końca gry, a zatem trzeba rozsądnie planować nasze wyprawy w poszukiwaniu totemów. Na odwrocie każdej karty do zapisu stanu naszych przygód znajduje się mapa, na której będziemy oznaczać, które lokacje już odwiedziliśmy. Warto też wpisywać tutaj kluczowe słowa. A jak będziemy musieli jakieś cyfry skreślić, to oznacza, że już nie możemy do takiej lokacji wrócić. W grze Odległe Niebo do poznania i zagrania nimi jest pięciu bohaterów. Umiejętności każdego określone są po prawej stronie jego planszetki. U dołu znajduje się tor punktów życia, a nad nim jakie akcje ten bohater może wykonywać, wydając żetony staminy. Każdy bohater ma do dyspozycji trzy takie żetony, a więc no też należy nimi podczas rozgrywki odpowiednio rozporządzać. Generalnie każda postać ma inne statystyki. Dodatkowo każdy bohater może zostać rozwinięty poprzez karty umiejętności, które wsuniemy sobie u dołu planszetki, co jeszcze pogłębi asymetryczność bohaterów. Uśpieni Bogowie Odległe Niebo, zresztą tak jak i pierwsza część, to gra w otwartym świecie i to znaczy, że podczas rozgrywki każdy z Was zdecyduje, gdzie pójdzie najpierw, gdzie pójdzie potem, jak poradzi sobie z napotkanymi tam sytuacjami, postaciami czy też stworami, a zatem każda z tych historii ułoży się inaczej. Generalnie nie ma tutaj narzuconych zadań czy jakichś scenariuszy, które trzeba wykonać według ściśle określonego schematu, poza oczywiście kluczowym celem, czyli zbieraniem totemów. Sama rozgrywka polega przede wszystkim na odkrywaniu nowych obszarów, na eksploracji tego tajemniczego i dziwnego świata w celu wydostania się z niego. Jest zatem duża swoboda i dowolność podczas niejako zwiedzania tego ciekawego uniwersum, ale pewnych zasad należy się trzymać. A zatem zawsze, zaczynając rundę, dobieramy dwie karty zdolności. To są właśnie karty, którymi możemy rozwijać naszych bohaterów. Aby je zagrać, będzie trzeba zapłacić, odrzucając wskazaną ilość innych kart z naszej ręki. Karty umiejętności też będziemy mogli zagrywać podczas wykonywania testów. Następnie w ramach rundy przechodzimy do odkrycia karty wydarzenia. Jej treść określa, co się wydarzy. Na przykład Ed skręcił kostkę na śliskich skałach, no i musi ponieść tego konsekwencje. Albo mały pajączek gryzie Jessie i aby wyleczyć ugryzienie, trzeba zdać test. Bądź też lodowa burza uziemia nasz samolot, no i dopóki nie naprawimy naszej maszyny, efekt ten będzie działał. Są tu więc zdarzenia zwykle utrudniające bohaterom rozgrywkę. Jak natomiast wyglądają działania graczy w ramach rozgrywanych tur? Sprowadzają się one do zarządzania czasem. Wskazuje nam to plansza akcji, a konkretnie znacznik takiego kieszonkowego zegarka na torze czasu. Do wydania mamy więc pięć punktów czasu, choć można zachować jeden ostatni na następną turę. A zatem za wydany czas wykonujemy wybrane akcje, jak na przykład jeden punkt czasu kosztuje podróż, czyli przemieszczenie figurki postaci na mapie o jedno pole. Jeśli wejdziemy na pole z ikoną jakiejś przeszkody, to stracimy trzy punkty zdrowia. Jeśli natomiast jesteśmy na polu z cyferką, to możemy zrobić akcję eksploracji i na tę akcję trzeba wydać dwa punkty czasu. Wtedy sięgamy sobie do księgi przygody i czytamy odpowiedni paragraf oraz odkrywamy dalszą część naszej historii. Aby latać, też należy wydać dwa punkty czasu, ale musimy zużyć również paliwo, no i oczywiście nasz samolot musi być sprawny. Wreszcie ostatnia akcja za jeden punkt czasu to właśnie naprawa. Gdyby jednak samolot został uszkodzony, to możemy go zreperować, bo będzie nam potrzebny do podróżowania po tym rozległym świecie. Podczas naszych przygód bohaterowie będą mieli poza tymi małymi kartami umiejętności na swojej ręce również karty zadań i karty przygód. Na kartach zadań, questów określone jest, co należy zrobić, gdzie pójść, jakie odnaleźć miejsce lub jakie zasoby zebrać i odrzucić, aby na przykład znaleźć totemy. Karty przygód z kolei to takie karty, które gracze mogą zagrywać, wykorzystując ich efekty. Po zagraniu karty takie trafią na specjalne miejsce na stos kart odrzuconych na planszy akcji, a wrócą one do graczy po wykonaniu akcji obozowiska, kiedy sobie odpoczniemy.
Kiedy przed graczami stanie konieczność wykonania testu, no to musimy zdecydować, które z postaci podejmą się zrobienia danego testu. Na przykład mamy test na percepcję na dziesięć. Wybieramy więc postaci, które wezmą w nim udział. Każdy musi odrzucić żeton staminy. Ponadto gracze mogą zagrywać karty umiejętności ze swojej ręki z odpowiednimi symbolami, aby uzbierać wymaganą ilość i na koniec dobieramy kartę losu i dodajemy jej wartość do całej naszej sumy. Testy więc są intuicyjne i proste. Nieco bardziej złożona jest walka z różnymi stworami, jakie podczas eksploracji tego świata napotkamy. Gdy dojdzie do walki, należy dobrać wskazanego potwora. Dolna część jego karty podzielona jest na siatkę dziewięciu pól, na których znajdują się symbole serc, czyli punkty życia stwora, różne jego umiejętności oraz te niebieskie trójkąty to taka moc, wzmocnienie jego siły ataku, która przyrośnie z każdą kolejną turą, jeśli tego pola nie zakryjemy. Podczas walki korzystamy z talii kart przygód do walki. Dobieramy stąd karty dla każdej postaci plus jedna karta. Są tutaj różnej maści bronie, od tradycyjnych włóczni, mieczy, toporów czy pistoletów, po mniej konwencjonalne, jak odłamki skał, rzutki czy dezorientacja wroga. Te karty zagrywamy podczas starcia po jednej karcie na danego bohatera. Następnie rzucamy kością ataku i przydzielamy obrażenia. No i jeśli oczywiście bohater ma jakieś specjalne umiejętności ataku, to z nich korzystamy, o ile mamy staminę. Znaczniki ran należy umieszczać na polach siatki na karcie potwora obok siebie tak, aby zakrywać punkty życia potwora, ale też warto zasłaniać jego umiejętności czy właśnie te symbole mocy, bo wtedy stają się one nieaktywne. Kiedy zakryjemy wszystkie symbole serduszek, to brawo, udaje nam się takiego stwora pokonać. Jeśli natomiast przeżyje, to w ramach kontrataku zadaje on obrażenia bohaterowi, który go zaatakował. Sumuje się wtedy właśnie tą jego siłę i punkty mocy, jakie narastają z każdą kolejną turą, więc lepiej szybciej niż później pokonywać stwory. Oczywiście zdecydowanie gorzej jest, kiedy przeciwnicy pokonają bohaterów, bo wtedy trzeba będzie wylizywać rany, odpoczywając przy ognisku, a tym samym zbliżamy się do końca gry aż o trzy obozowiska, więc zasadniczo lepiej walki jest wygrywać. Na koniec odnośnie walki dodam jeszcze, że do talii kart walki będzie można podczas rozgrywki dodawać nowe karty, które znajdziecie, i modyfikować tę talię oraz dostosowywać ją do napotkanych przeciwników. Oto jak prezentuje się nowa odsłona Uśpionych Bogów. Niezależnie czy znacie jej pierwszą część, możecie wybrać się na tę podniebną wyprawę, odkrywając kolejne zakamarki tego otwartego świata. Kampania polskiej wersji językowej tej gry startuje z końcem maja. Ta nowa, druga część Uśpionych Bogów, podobnie jak pierwsza, zostanie wydana ponownie przez wydawnictwo Lucky Duck Games Polska. Dzięki serdeczne za oglądanie.